Cześć, ja jestem Game, a to jest kolejny odcinek za... Przelećmy Aaru's Awakening. No dobra, więc ostatnio pokonaliśmy bossa i było to dla mnie w sumie trudne wyzwanie i teraz będziemy musieli... No w tym odcinku w sumie jeszcze bossa nie będzie, więc lepiej dla mnie. No, więc po prostu przejdę sobie cztery poziomy. No, tutaj... Wow! Fajnie to wygląda. Więc zaczynamy. Wow, nowi jacyś przeciwnicy tu są. I chodzę teraz na jakimś dziwnym... dziwnych mackach, które mnie spowalniają. Wow! Tak jak myślałem, czyli musimy na nich chodzić. Wow, spokojnie. O. Oj, czyli to będzie bardzo trudne. Oh shit. Man. No nie. Kiedy już się tą sz- z szarżą skoczy, to już naprawdę ciężko opanować. Wow, dobra. O, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Dobra, udało się opanować sytuację. Jak na razie daję radę. Dobra. Jest, udało się tutaj dojść. Dobra, i co teraz? Mam nadzieję, że tu nic mnie nie zaskoczy. Już widzę, że coś się u góry rusza. Mam nadzieję, że to nie jest żaden przeciwnik. Więc będę mógł tutaj bez żadnych pro... Ej, to jak mam to zrobić? Wow. Aha, czyli pewnie musimy strzelić tam na dół. No. I, i git. Wszystko gra. Wow, tutaj y, to nas ma uderzyć. Wow, wow, spokojnie. Mam nadzieję, że będziemy mogli tych przeciwników w, jaki, w jakiś sposób rozwalić. A! <clears throat> Ten język wypycha po prostu. Więc strachu nie ma. Jest! Można ich zabić. Więc źle nie jest. Wow. No chciałem właśnie sprawdzić i zapłaciłem za to tym, że zginąłem. Dobra. Wow. Wow, trafiłem, ale... O kurde, tak się przejąłem tym, że trafiłem, że zginąłem.
Wow, dobra, tu się zamknęło i otwiera się wyżej. Oj, to będzie ciężkie. No, tu już się ciężkie poziomy zaczynają. Kurde, ale tu będę ginął. Nie wiem, czy dobry wybór wziąłem, z te, że tą platformówkę będę nagrywać. Dobra, damy radę, nie ma co tu pękać. Nie jestem słaby przecież. Dobra, dałem radę. Aha, czyli trzeba się wrócić. Tak oni to wymyślili. Dobra, już myślałem, że trzeba będzie chodzić. Jak popieprzony. Dobra, i teraz... No. No, udało się, dobra. Czyli... Czyli te żółte właśnie, to jest światło, to jest yy, checkpoint. No to wie, no to spoko. Dobra. Wow, wow. Tu musimy ewidentnie się teleportować. Dobra. Kurde, nie udało się. Oj, to będzie dosyć ciężkie. No i oczywiście nie trafiłem w przeciwnika, bo to jest dosyć trudny manewr, żeby trafić w przeciwnika. Okej, jesteśmy dalej. I co teraz? Dobra, już myślałem, że będę <laughs> musiał tak skakać dziwacznie i... Ale musimy skakać też w sumie dziwacznie. Teleportując się, to będzie też dla mnie wyzwanie dosyć trudne. Dobra, wchodzimy w ten sposób, żeby nie było jakoś problemów. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. O, i teraz... O, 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 o to mi chodziło. Nie o to! Dobra, musimy szybko wyjść z tej trudnej sytuacji. Wow, ale się udało. Fartem. Dobra. Wow! Dobra, ale chamski jest ten język. Dobra, yy, przynajmniej udało mi się to skontrolować i... I przejść poziom. No, powiem, że bardzo trudne są... No, ta gra jest trudna, już to chyba mówiłem nie jeden raz. Ale będę się powtarzać, bo naprawdę poziom trudności jest masakry... masakrujący. Dobra, co mam tu zrobić? Okej, to było dosyć trudne. O kurde. Wow, dałem radę! Jakim prawem? Co to miało być? Jakiś glitch.
Dobra. Tu, tu już dajemy normalnie radę. Oj, myślałem, że się tak... A w sumie da radę tak zrobić. Może tak spróbuję, żeby się jakoś tak zbytnio nie pieprzyć z tym. No i już, już na początku już mam problem. O kurde, czemu do góry? Dobra. Dobra, dobra, to tak nie ma być. Dobra, może tak? Dobra, udało się. Jest checkpoint, więc dobrze, dobrze to słyszeć. Wow, wow, tutaj trzeba pewnie tutaj zejść. Nie, jednak nie. No dobra. A, rozumiem. Tu, tu, o Jezu, to będzie dosyć ciężkie. Kurde, nie udało się, nie udało się tego zrobić. No, ale zaraz może mi to wyjdzie. Bo już później chyba nie będziemy mogli stąd i w żaden sposób wyjść. Chociaż nie, spróbuję najpierw zrobić tamto, ten manewr. Nie, no da się wyjść, normalnie. Chyba. Wow, dobra, dobra, dobra. To trzeba to dosyć zręcznie zrobić. Jak sama, naz- jak sama nazwa wskazuje tej gry. Dobra, a, czyli po prostu wskoczę i szybko się przeleportuję tam. O kurde. Oj, to będzie dosyć ciężkie. Tak jak wszystko w sumie tej, w tej grze. O shit. Głupi kamień, dlaczego? No nie! Ju, już klikałem! Już klikałem, no i się nie udało, no. Dobra. No kurde, to trzeba jeszcze szybciej zrobić niż myślałem. To nie jest takie proste. Kurde, no. Dobra, damy radę. Jest! Udało się, udało się, dobra, idziemy do góry w takim razie. I mamy... Wow, wow, jeszcze nie mamy. Dobra, mamy checkpoint, jest dobrze. No i od razu po checkpoincie coś się wydarzyło nieciekawego. Wow, czyli tu trzeba zrobić w taki sposób.
Dobra, mamy checkpoint, mamy checkpoint, nie jest źle. Okej. Pojawiłem się w przeciwnikach, więc już mam... Nie mam z nimi problemów. Dobra. Damy radę. Dobra, schodzimy w dół! Wow. Dobra. Myślałem, że tutaj coś będzie, ale jednak nie. Jednak nic tam nie ma. A, tu jest checkpoint. No dobra, tutaj gdzieś skaczemy w takim razie. Uuu. Znowu. Seriously. No i spa- spadamy, no. Nieważne gdzie będę się teleportować. Zawsze spadnę. Dobra. No nie, nie, nie trafiłem, no jakim prawem? Dlaczego? Jak to? Ile pytań naraz? Dobra. Dobra, dobra, damy radę. I tutaj po prostu szarżą. Wow. I... A, to jest koniec tego poziomu. Wow, trudny był. No, ten był trudniejszy niż wcześniejszy. A też w trzy minuty jakoś go przeszedłem. Niby według mnie ten czas trochę szybciej leci, gdy się gra. No, oczywiście małe cięcie zrobiłem, żeby jakoś ten, że, żeby mi w żaden sposób nie ucięło filmu. No dobra, może tak? Okej. Kurde, jak zwykle, ju- już wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że tak się stanie, no. No dobra. Schodzimy, wchodzimy, dobra. Okej. Yy, nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić za cholerę. Mam nadzieję, że to nie będzie pieprzenia się tyle, ile z tą kulą było. No dobra. Sami zlecieliśmy do tego młota dziwnego. A, to się przykleja. Czyli mamy zrobić w ten sposób. No dobra. Czyli nasz, nasza kula, która odpowiada za teleport, przykleja się do tych, do tych macek, które powodują to, że się, że spowalniamy po prostu. No dobra.
Czyli było tak, to samo trzeba było zrobić z tamtym... O dobra, żeby mieć już spokój z tymi przeciwnikami, to rozwaliłem je. Kurde. Wow, udało się takie coś wymanewrować. Wow, dlaczego tak? Ej, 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 co ty kombinujesz tutaj? No i chams, chamstwo, no, do góry jedzie, ale... O, aha, dobra, trzeba y, trochę dłużej. No dobra. Wow, udało się. Dobra, idziemy do góry tutaj w takim razie. No i oczywiście nam mi nie wyszło, dobra. Aha, czyli zrobię w ten sposób, że tutaj szybko to walnę i się przeleportujemy. Je. No dobra. Nie wyszło mi to. Teraz może wyjdzie. No dobra. To będzie też dosyć trudny moment w tej... w tym poziomie. No nie no. Aaaa. Ale trzeba do tego wejść, żebym, żebym mógł trafić spokojnie. Ale nie można tak. Dobra. Uda się. Jest! Jest! Udało się, dobra. Zagrożenie zażegnane. Więc już jest ok. No dobra, nie jest tak jakbym chciał, ale przynajmniej jest troszeczkę lepiej. No oczywiście nas rozwalił. Nie wiem jakim cudem. Dobra, i my go teraz pięknie tutaj. No. Dobra, tutaj trzeba wyskoczyć i co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Oj, tu będzie trochę. No dobra. Wow. Wow, wow, spokojnie. O co tu chodzi? Aha, dobra. No nie, nie udało się. Kurde. Ja już się bałem, że tu trzeba będzie jakoś manewrować pomiędzy tymi kolcami też. No ale aż, aż takiego problemu nie mam, jak ja myślałem.
Dobra, wchodzimy na ten głupi łeb. No, i jesteśmy dalej. I ja nie wiem ocy-, oczywiście, co się tam będzie działo. Aha. No dobra, koniec poziomu na szczęście. Ja już myślałem, że tam jak spadnę, to pewnie nie trafię w coś i zginę, nie? No dobra. I teraz będzie ostatni poziom, jak na razie, jak, no na ten odcinek to będzie ostatni poziom, więc zobaczymy, co tutaj będziemy musieli zrobić. No dobra, tutaj nic nie ma. Tak z ciekawości zajrzałem. A co to jest? Aha, fajnie. Czyli coś takiego jak te słońce. Czyli zapewne tutaj będziemy musieli się bić z jakimś też popieprzonym bossem. Aha, fajnie. No dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Wow, już myślałem, że on spadnie na nas. To było już typowe. To już byłoby takie zagranie na tą grę, o którym bym wiedział. Wow. Wow, ohoho, to się wylało, ładne. Kurde, ja myślałem, że to zwykła kula, a tu jeszcze, jeszcze, kurde. Wylewa się na mnie jeszcze ten kwas popieprzony, ja pierdzielę. Masakra. No dobra. Przynajmniej mamy save. Nie, muszę save'a wziąć. Nie, dobra. Jakbyśmy bez save'a poszli, to by było nieciekawie. Dobra, skoczymy tak i zrobimy tak. Wow! Bez takich. Dobra, udało się tu szybko. Dobra. No i ładnie, ten poziom nam w sumie w miarę zręcznie poszedł. Zręcznościowo bym powiedział. No i oczywiście nasza dziewczynka mówi nam, opowiada, co się dalej będzie działo.
His persistence and power defined Aaru's every step as he moved towards the last temple in Dusk's domain. Suddenly he sensed Dusk's calm and soothing presence. Aaru's stride almost faltered when he heard the gentle yet resolute voice of Dusk. I will not allow Dawn's fiend to venture into my domain and murder my children.
Hmm. No dobra.
Czyli w następnym odcinku będziemy walczyć z bossem. Yy, jak, wi jak widzę tutaj czasy najlepszych, że minuta dwanaście, to już będę wiedział, że będzie to dosyć ciężka walka. No dobra, ja jestem Game i żegnam się z wami. Cześć. Do następnych odcinków.